Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy na dzisiejszej konferencji prasowej w samym sercu Śląska, na katowickim Nikiszowcu. Zaprosiliśmy państwa, żeby opowiedzieć o ważnej, ale też bulwersującej sprawie. Oto rząd PiSu wprowadza dodatek, dopłatę do zakupu węgla, ale niestety po raz kolejny dzieli społeczeństwo, dzieli Polaków na lepszych i gorszych, bowiem nie każdy, kto zimą będzie ogrzewał swój dom, na te pieniądze będzie miał szansę. O szczegółach opowiedzą Borys Budka, poseł przewodniczący Klubu Parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej oraz Jarosław Makowski, katowicki radny. Bardzo proszę.
Czasy się zmieniają, zwierzęta ciągle z nami, ale tak zupełnie poważnie, szanowni państwo, rząd nie wykorzystał sytuacji, nie wykorzystał poprawki Koalicji Obywatelskiej i nie przyjął prostej zasady, że każdy, kto będzie miał problemy z węglem, nie, każdy, kto będzie miał problemy z gazem, kto będzie miał problemy z energią elektryczną, będzie mógł liczyć na pomoc ze strony budżetu państwa. Otóż przyjęte rozwiązania w ustawie o dodatku węglowym wykluczyły ponad dziesięć milionów polskich rodzin z jakiejkolwiek pomocy ze strony państwa. Wyobraźcie sobie, że niecałe cztery miliony gospodarstw domowych to domy ogrzewane węglem. Natomiast pozostałe osoby albo wymieniły swoje piece na bardziej ekologiczne, albo korzystają tak jak tutaj, na tym osiedlu z ciepła systemowego, czyli z ciepłowni miejskich, z, ze źródeł wspólnych. I co się okazuje? Że emeryt, który ledwo wiąże koniec z końcem i dostanie podwyżkę opłat eksploatacyjnych, czy czynszu, czy ogrzewania o kilkaset procent, ale ma kotłownię wspólną z innymi albo korzysta z ciepła systemowego, no to nie będzie miał żadnej pomocy ze strony państwa. Natomiast ta pomoc będzie tylko dla ludzi, którzy ogrzewają węglem. Dlatego Koalicja Obywatelska złożyła bardzo prostą poprawkę, która rozwiązuje te problemy, która wszystkich traktuje w sposób równy, sprawiedliwy. Otóż każdy w tej zimy powinien, kto ogrzewa swoje mieszkanie, swój dom, który spotkał się z bardzo drastyczną podwyżką, czy cen gazu, czy cen prądu, czy cen oleju opałowego, czy też węgla, powinien dostać od państwa taką samą pomoc. Tak, stać budżet państwa na to, ponieważ z tak zwanej premii inflacyjnej będzie ponad czterdzieści miliardów, czterdzieści miliardów złotych. No i cóż, rząd swoimi głosami w parlamencie odrzucił tę poprawkę. Liczymy na to, że ta refleksja ze strony premiera ze Śląska, człowieka, który tu został wybrany, Mateusza Morawieckiego, przyjdzie, kiedy Senat przegłosuje stosowne poprawki i mam nadzieję, że wówczas pan premier Morawiecki nie odważy się głosować przeciwko ludziom, między innymi ludziom na Śląsku. Ale jest jeszcze drugi aspekt, o którym będzie mówił pan radny Jarosław Makowski. Takie ordynarne oszustwo w stosunku do tych wszystkich, którzy zaufali rządowi i wymienili źródła energii na bardziej ekologiczne. Oni zostali oszukani, oszukani podwójnie, o czym Jarosław Makowski.
Szanowni Państwo, rzeczywiście mamy do czynienia, do, do czynienia z rażącą niesprawiedliwością, bo oto ludzie, którzy zaufali rządowi, to ludzie, którzy zaufali społecznikom, aktywistom, ale przede wszystkim to ludzie, którzy uznali, że ekologia jest ważna, że walka ze smogiem to nie jest walka z wiatrakami i wymienili swoje źródła ciepła. Dzisiaj zostają, przepraszam za sformułowanie, na lodzie. W Katowicach mamy jeszcze do wymiany około piętnaście tysięcy kopciuchów. Co roku w naszym kraju z powodu smogu umiera około czterdziestu pięciu tysięcy osób. Dzisiaj wszyscy, cały ten wysiłek z ostatnich kilku lat w zasadzie idzie do kosza. Dlaczego? No właśnie dlatego, że rząd postanowił po pierwsze podzielić ludzi. Jednorazową dopłatę w wysokości trzech tysięcy dostaną tylko i wyłącznie ci, którzy używają mm, źródeł energii opalanych węglem, ale co gorsza, ci, którzy wymienili swoje źródła energii na bardziej ekologiczne, zainwestowali w nie, zostali oszukani podwójnie. Raz, że już raz zainwestowali i dzisiaj, że nie dostaną tego dodatku, bo nie palą węglem. Więc my, radni Koalicji Obywatelskiej tu w Katowicach, radni Platformy Obywatelskiej, rozpoczęliśmy trzy tygodnie temu akcję Katowice Przyszłości. I w ramach tej ankiety, którą prowadzimy i rozmawiamy z mieszkańcami, jest również pytanie o smog. I oczywiście mieszkańcy mówią nam w rozmowach, że okej, należy walczyć ze smogiem i miasto powinno intensywniej e, działać, także finansowo na rzecz czystego powietrza. Kłopot polega na tym, że dzisiaj to przestaje mieć sens właśnie w wyniku tej y, ustawy. Y, Dlatego y, uważamy, że z jednej strony państwo abdykowało, jeżeli idzie o walkę ze smogiem, ale z drugiej strony dzieje się radykalna niesprawiedliwość, o, o której mówił przewodniczący Borys Budka, że ludzie zostali podzieleni. Podzieleni na tych, którzy dostaną dopłaty i na tych, którzy owych dopłat nie dostaną.
Szanowni Państwo, jest jeszcze ostatni element tego bulwersującego nic nie robienia przez ostatnie siedem lat rządu PiS. Otóż wyobraźcie sobie, że na sześćdziesiąt dni zawieszono te wszystkie ekologiczne normy dotyczące możliwości obrotu częścią śmieci powęglowych. Wyobraźcie sobie, że z jednej strony Rząd zachęca do tego, by było ekologicznie, przynajmniej tak twierdzą, ale z drugiej strony na sześćdziesiąt dni pozwalają handlować węglowymi śmieciami, pozwalają handlować tym, co w cywilizowanym świecie nie może być spalane. Otóż czeka nas nie tylko mroźna zima, ponieważ w rozwiązaniach rządowych nie ma mowy o tym, jak kupić ten węgiel, zostawia się ludzi samych sobie, ale czeka nas również zima pełna smogu. Dlatego, że włączenie do obrotu tych właśnie ton śmieci powęglowych powoduje, że w piecach ludzi, których, którzy nie będą mogli kupić nic innego oprócz tych śmieci, znajdzie się trucizna zabijająca ludzi. To są dziesiątki tysięcy rocznie istnień ludzkich, które giną przez smog, a rząd tymi rozwiązaniami dokłada jeszcze kolejne tysiące. No cóż, nie zabezpieczyli przez siedem lat polskiej energetyki od wpływu rosyjskiego węgla. Zwiększono import węgla ze wschodu z pięciu milionów ton w dwa tysiące piętnastym roku do blisko czternastu milionów ton w dwa tysiące osiemnastym roku. Jednocześnie praktycznie wyeliminowano odnawialne źródła energii. Patrz, ustawa wiatrakowa, czy też uderzenie w fotowoltaikę. I teraz, kiedy przychodzi chyba najtrudniejsza w ostatnich latach zima, kiedy składy węgla są puste, rząd abdykował, bo proponuje tylko danie części obywatel, części ludziom trzech tysięcy, a resztę pozostawienie samym sobie. Nie na tym poli- polega polityka odpowiedzialnego państwa i dlatego w Senacie zrobimy wszystko, by ta niesprawiedliwa ustawa została po prostu poprawiona.
Dziękujemy. Jeśli macie Państwo jakieś pytania, jesteśmy do dyspozycji.
Jeśli można, to Gazeta Prasowa Anna Długa. Ja chciałam zapytać o to, jak panowie oceniają szanse na zaopatrzenie polskiego rynku węglem. No, mówi się o węglu z Kolumbii, ale no, patrząc też na nasze kopalnie, na te możliwości importowe, jak, jak
Ale zobaczcie Państwo, już PiS szykuje kolejne kłamstwo, jeżeli chodzi o to, co stanie się w zimie. Jarosław Kaczyński podobno powiedział, że wyprzedano infrastrukturę portową, więc pewnie węgiel będzie w porcie, ale nie będzie się go dało rozładować. Otóż Jarosławie Kaczyński, panie prezesie, pośle, pan znowu kłamie. Pan idzie tropem swojego kolegi patologicznego kłamcy Mateusza Morawieckiego. Otóż ponad dziewięćdziesiąt procent infrastruktury portowej jest w rękach państwa. Tylko przez siedem lat tak zaniedbaliście tą infrastrukturę, że nie będzie się po prostu dało jej eksploatować. Ale co jeszcze zrobiliście, orły ekonomiczne w tym premierze ze Śląska?
Otóż wysprzedaliście węglarki. Takie, to są takie wagony, które służą temu, żeby wozić ten węgiel z portu do innych miejsc w Polsce. Wyobraźcie sobie, że P K P Cargo w dwa tysiące piętnastym roku zrobiło zamówienie, zakupiło te węglarki, właśnie które służyły transportowi. Co robi ten rząd, co robi jego spółka podległa? Otóż sprzedaje te węglarki, nie ma czym wozić węgla. I jeszcze jeden numer, jeszcze jedno kłamstwo Morawieckiego. Wyobraźcie sobie Państwo, że od stycznia do maja wyeksportowano z Polski do innych krajów blisko trzy miliony ton węgla. Tak, trzy miliony ton pojechało gdzieś za granicę. Więc jeżeli rząd mówi, że on jest przygotowany na to, co się stanie w zimie, no to przypomnę, że dokładnie tak samo był przygotowany na inflację. Że dokładnie takie same zapewnienia ze strony pana Sasina padały, jeżeli było nie straszcie inflacją. Teraz pan Sasin mówi, nie straszcie tym, że nie będzie czym ogrzać polskich mieszkań. Otóż szykuje się Armagedon. Nie tylko w gospoda- nie tylko w domach jednorodzinnych, ale również w cieple systemowym. Ciepłownie, te komunalne, te miejskie już sygnalizują, że nie będzie węgla do opalania mieszkań. Przez siedem lat nie zrobiono nic, by na taką sytuację się przygotować i to jest absolutna odpowiedzialność Jarosława Kaczyńskiego, ale również premiera ze Śląska, bo przypomnę i będę do bólu przypominał, że Mateusz Morawiecki został wybrany tutaj w tym okręgu, czyli w okręgu katowickim.
Katarzyna Kowal, T V N dwadzieścia cztery. Co według waszej wiedzy zrobił rząd, żeby sprowadzić węgiel do Polski? Dzisiaj premier przyjeżdża na Śląsk i będzie spotykał się ze związkowcami. Czy to jest już gaszenie pożaru, czy rząd faktycznie podejmuje już jakieś konkretne decyzje?
Znaczy, po pierwsze ograniczono wydobycie. Przez ostatnie siedem lat ograniczono siedemnaście milionów ton wydobycie z polskich kopalń. siedemnaście kopalń zostało zamkniętych bądź jest w procesie likwidacji. W toku rządu najpierw premier Szydło, a teraz premiera Morawieckiego. Dopuszczono do tego, by zwiększyć import węgla z Rosji. Z pięciu milionów ton, niecałych pięciu milionów ton w dwa tysiące piętnastym roku, do w dwa tysiące osiemnastym blisko czternaście milionów ton. To była odpowiedź rządu Morawieckiego. To było uzależnienie polskiej energetyki od węgla z Rosji. To było uzależnienie gospodarstw domowych od węgla z Rosji. I co jeszcze? Otóż pan premier Morawiecki jeszcze do niedawna zapewniał, że węgla nie zabraknie. Teraz widzimy, że tego węgla po prostu nie ma. Ale zmarnowali, i to jest największy grzech rządów Morawieckiego, Szydło, Kaczyńskiego i całej tej pisowskiej ferajny. Otóż oni zmarnowali sześćdziesiąt miliardów złotych, które pochodziły z certyfikatów C O dwa. Te pieniądze nie wylądowały w Brukseli. One nie, nie pojechały gdzieś za granicę. One były w budżecie państwa i one miały służyć między innymi wybudowaniu alternatywnych źródeł energii.
Wiatraków, fotowoltaiki, sieci na to przygotowanych. Oni te pieniądze przejedli. A teraz, gdy dochodzi do takiego kryzysu, będzie premier spotykał się ze związkowcami i co im powie? Oczywiście wiemy, co im powie. Będzie opowiadał o tym, że winą za to, co jest po siedmiu latach rządu PiSu, to jest wina oczywiście Donalda Tuska, no bo tak będzie mówił. Tylko że pan premier zapomniał, że od siedmiu lat PiS ma niepodzielną władzę. Ma swojego prezydenta, ma absolutną większość w Sejmie, a jak jej nie ma, to Kaczyński kogoś zawsze kupi, Mejzów i tam innych, Kukizów i całą resztę, ale zawsze ma tą większość. I co? I będzie udawał, że to jest wina Tuska? Znaczy, ja myślę, że tak dzisiaj to, na co wszyscy czekają, i to bez względu na to, kto po której stronie się opowiadają, to żeby premier przyjechał tu do Katowic i złożył swoją dymisję. Powiedział, nie dałem rady. Okazało się, że lepszy jestem w zabezpieczaniu własnego majątku niż w zabezpieczaniu Polaków przed kryzysem. Dlatego, panie premierze Morawiecki, tak jakby pan tu wcześniej, zanim się pan spotka ze związkowcami, albo później, jak już pan wyjdzie od nich, niech pan tu przyjdzie, piękny Nikisz, niech pan tu stanie, powie, sorry, przepraszam, nie udało się, przepraszam, oszukałem was, wyborców ze Śląska, wracam do banku, tam na mnie czeka ciepła posada, na obligacjach się znam, na majątkach się znam, wrócę do tego, co mi idzie najlepiej, czyli robieniu pieniędzy, robieniu pieniędzy dla siebie, no i swojej rodziny.
To jeżeli mogę, panie przewodniczący, dwa pytania. Pierwsze, dzisiejszy portal T V P Info, zastępca redaktora naczelnego Gazety Wyborczej kierujący działem Kraj nadzoruje specjalny zespół do tropienia Obajtka. Ujawnił na wewnętrznym spotkaniu redakcji z zarządem afery wicenaczelny pisma Bartosz Wieliński. To zostało nagrane. Prośba o komentarz do tego. I drugie, T V P Info.
A kto, kto pyta jeszcze raz, tylko... Yy, ale kto napisał ten artykuł? Pan Pereira?
Tak jest.
<laughs> To wiecie państwo, to jest najlepszy hit. Jeżeli ja... O, świetnie, że pan pyta. Wyobraźcie sobie, opowiem wam moją historię. Wyobraźcie sobie, że pan Pereira mnie pozwał o naruszenie jego dobrego imienia. I wyobraźcie sobie, że pan Pereira jeszcze chce, żeby o tym jego dobrym imieniu mówił pan Wildstein, żeby o tym mówił pan Tulicki, żeby o tym mówili inni redaktorzy T V P. Więc dopóki pan Pereira nie wykona wyroku sądowego, na mocy którego w dwa tysiące dziewiętnastym roku miał mnie przeprosić, to z całym szacunkiem dla redakcji katowickiej Telewizji Polskiej nie odpowiem na żadne pytanie pana Pereiry. Dlatego, że on nie wykonuje wyroków sądowych. Jak on wykona ten wyrok, wtedy możemy gadać. Także panie Pereira, wykonujemy wyroki sądowe, a potem możemy dalej udawać dziennikarza. I drugie pytanie.
I drugie pytanie, dziękuję. Dlaczego nie ma komentarza Donalda Tuska w sprawie W O R D u, czyli tej tak zwanej w cudzysłowie software?
Zastanawiam się, dlaczego nie ma komentarza Jarosława Kaczyńskiego do byłego senatora PiSu, pana Bąkowskiego, który został skazany za to, że maltretował i doprowadził do śmierci swojego psa. Dlaczego nie ma komentarza Jarosława Kaczyńskiego do byłego radnego PiSu z Bydgoszczy, który został skazany za naruszenie nietykalności cielesnej własnej żony? Ja bym oczekiwał, że jeżeli dochodzi do jakiegokolwiek naruszenia prawa, to że tym zajmują się odpowiednie organy. Jeżeli gdziekolwiek w Polsce, w jakiejkolwiek instytucji dochodzi do naruszenia prawa pracy, to od tego jest inspekcja pracy i sąd pracy. I ja zawsze do tego odsyłam. Nie podejrzewam, by Jarosław Kaczyński chciał kryć radnego damskiego boksera w Bydgoszczy, tylko że po prostu o tym nie wiedział. Więc e, prokuratura od siedmiu lat w rękach Ziobry, inspekcja pracy rządowa, instytucja. Jeżeli gdziekolwiek w Polsce zdarza się naruszenie prawa, one powinny działać. Dziękuję bardzo. Tak?
Mam jeszcze jedno krótkie pytanie, bo wczoraj w Gnieźnie pan Jarosław Kaczyński powiedział, w zasadzie skrytykował polską młodzież i powiedział, że e, tego, czego nam brakuje, to rycerskości. Czy nie uważa pan, że powinniśmy się skupiać e, raczej na właśnie politycznym podejściu młodych ludzi, o tym, jak zmieniają Polskę na lepsze?
A cóż, a czy to jest taki paradoks trochę, bo normalnie nie powinno się mm, atakować, czy też w dyskursie odnosić do mm, takich argumentów ad personam. Natomiast jeżeli Jarosław Kaczyński najpierw nakazuje polskim kobietom rodzić zdeformowane płody, które nie będą istniały, nie mają prawa żyć później. Jeżeli mówi, kto w Polsce jest rodziną, a kto nie jest, a on raczej ma małe doświadczenie w tym zakresie. Jeżeli za, zajmuje się transpłciowością, a nie słyszałem, żeby się na tym znał. Jeżeli później wyszydza swojego przeciwnika politycznego, że ten w wieku sześćdziesięciu pięciu lat przebiegł maraton, a raczej, no cóż, tężyzną fizyczną Jarosław Kaczyński nie grzeszy, a teraz zabiera się za polską młodzież, mówiąc im, że on zrobi kontrakcję, bo smartfony mu przeszkadzają, to ja przypominam, że polskich internautów w dwa tysiące ósmym roku Jarosław Kaczyński nazywał y, tymi, co piją alkohol i oglądają w sieci pornografię. Więc ja mam taki apel do pana prezesa, niech on się tam, niech on jeździ po tej Polsce, niech on tam sobie opowiada, co chce, ale ręce precz od polskiej młodzieży. Oni naprawdę są dużo mądrzejsi niż cała nasza klasa polityczna. My od młodzieży się powinniśmy uczyć, a nie proponować jakieś kontrakcje. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.